Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś robimy ozdobę świąteczną. Zapraszam na film. Idą święta, idą, więc pomyślałam sobie, że może na wizji pokażę jakąś ozdobę świąteczną. Ozdoba przyszła mi do głowy tylko i wyłącznie dlatego, że wczoraj siedziałam w warsztacie z moim synem, który zażyczył sobie, żeby mu wyciąć króliczka. I wyklejał tego króliczka bazie kotki miał, jak to on nazywa. I pomyślałam sobie, że zamiast patrzeć na niego, czy mu pomagać, to zrobię coś sama. I wpadł mi do głowy pomysł. Czy będziecie potrzebować do tego jakikolwiek kawałek drewna, czy sklejki, zależy co macie pod ręką. Ja wczoraj zrobiłam sobie prototyp ze starych deseczek, które znalazłam. Jakieś boczki od szuflady miałam, więc żeby nie rozcinać i tak dalej, wzięłam to, co miałam. Przerysowałam szablon, bo to będzie owieczka, baranek świąteczny, więc przerysowałam to na deseczkę. Będzie Wam potrzebne trochę wiórów, czyli strug, żeby te wióry zrobić, klej i trochę czasu. I to wszystko. Więc ja dzisiaj mam olchową sobie wzięłam deskę, żeby ta ozdoba była lekka. Mam ją trochę grubszą, więc zjadę ją na grubości. Odrysuję to, co chcę i potem będziemy działać dalej, więc do roboty. Moja decha jest dosyć gruba, ma około 30 mm, ale z racji tego, że ja nie potrzebuję jednej płaszczyzny, żadnej płaszczyzny nie potrzebuję bardzo gładkiej, bardzo równej, znaczy gładką potrzebuję, nie potrzebuję bardzo wyrównanej. W związku z tym pomyślałam sobie, że po prostu przepuszczę ją na grubości, po parę milimetrów z obydwu stron zbiorę, trochę ją wyrównam i wystarczy. To też zależy od tego, kto co chce osiągnąć. Ja chcę, żeby ta ozdoba była dosyć delikatna, lekka i subtelna, więc na pewno zbiorę sporo tego, żeby zostało, nie wiem, z 15 mm grubości, no może trochę więcej.
Deseczka gotowa. Trochę żal tego, że tak naprawdę 10 mm poszło w wiór, ale to po pierwsze była lekka łódka, więc też musiałam najpierw zebrać. Po drugie, no czasem tak bywa. Poza tym to jest taka deska, powiedziałabym, odpadowa, bo tutaj są jakieś wady, są sęki, ale to mnie jako tako nie będzie przeszkadzało, bo ja potrzebuję tylko jedną powierzchnię mieć ładną, a to wszystko będzie zaklejone, także odrysuję sobie szablon, to też w zależności od tego, kto jaki duży chce, ja mam dwa i chcę po prostu optymalnie wykorzystać powierzchnię deski. Ja po wycięciu tego kształtu będę jeszcze potrzebowała, ja akurat sobie wzięłam ze skrzyni, to już totalny był odpad przeznaczony do spalenia, ale po co palić, jak można wykorzystać, więc ja miałam już gotowe takie listewki, które przydadzą mi się później jako podpórka do tej ozdoby, bo to będzie płaska rzecz. Także jak Wam coś zostanie, to nie wyrzucajcie tego, bo przyda się do podklejenia tyłu. Więc ja sobie odrysuję ten kształt. Kształt, powiem Wam, poszłam do mojego męża, bo z nas dwojga, no to niestety on ma zdolności plastyczne. Chociaż mój Piotruś proponował, że mi narysuje. Mamo, ja ci owieczkę narysuję, ale jednak poszłam do Jarka. Jarek owieczkę narysował, ale powiem Wam, że jeżeli ktoś nie ma zdolności, to albo Google, albo nawet książki, które dzieci mają, gdzie z tyłu często są szablony do jakichś prac plastycznych, także można się wspomóc. Dobra, kształt jest, możemy iść na taśmówkę i wycinać. Jestem przy taśmówce, mojej, jak już nieraz powiedziałam, ulubionej maszynie. Ja się bardzo dobrze przy niej czuję, jak przy maszynie do szycia, już nieraz to mówiłam. Tutaj cienka taśma, więc bardzo będzie mi pewnie łatwo te chmurkowe kształty wycinać. Nie trzeba się tu też bardzo starać, żeby to było dokładnie po linii, bo jak potem zobaczycie, te zewnętrzne kształty będą tak naprawdę oklejone, więc jako tako oko krawędzi nie będzie widziało, tylko od tyłu, więc nie trzeba się przejmować, że jak nie pojedziecie po linii, to coś się wielkiego stanie. Nie, to każda owca może być inna, więc nie ma co się aż tak bardzo stresować. Więc zaczynamy. Przestały.
Ogólnie kształt wycięty. Resztę i tak muszę spróbować czy pilnikiem, czy papierem doszlifować, żeby pozbyć się tych niedociągnięć, ale to już przy strugnicy. Tak jak mówiłam, teraz lekki szlif ręczny. Pilnikiem i ewentualnie papierkiem zerkuję te brzegi, żeby nic przy dotykaniu nie przeszkadzało. Owieczka jest gładka, przyjemna w dotyku. Teraz muszę jej zrobić wełnę. Wełnę, z racji tego, że ja tu mam mnóstwo odpadów i z racji tego, że chcę, żeby te wiórki były odpowiednie, nie takie byle wiórki, tylko chcę, żeby część z nich była mniejsza, średnica, żeby była po zwinięciu mniejsza, część chcę, żeby była większa, więc wzięłam dłuższą i krótszą deseczkę i porobimy wiórki. Loki. Strug pierwszy lepszy, ostry z półki. I chodzi o to, żeby tak pociągnąć, żeby te wióreczki były na maksa pozwijane. Wiecie, o co chodzi.
Wiórki gotowe. I tak jak powiedziałam, jedne są większe, drugie mniejsze. Nie wiem, do której kamery, panie operatorze. I teraz chyba najprzyjemniejszy, aczkolwiek dosyć monotonny moment przyklejania wiórków do baranka. Potrzebny mi jest teraz jeden okrągły kształt, dosyć dobrze zrobiony, żeby nie powyjeżdżać klejem, bo pyszczek czy mordka, czy co ma owieczka, no, twarz musi być bez tych wiórków, także żeby nie popaprać klejem, bo potem będzie trudno po prostu to wyczyścić. Ja sobie, jak mam być szczera, wczoraj zrobiłam to palcem, ale może uda mi się dzisiaj. Już mi zastygł klej. Ok, czyli chodzi o to, żeby to, co w środku, zostało czyste i ja sobie jeszcze zostawiłam czyste uszy, czyli zrobiłam linię, do której te wiórki będą sięgać. No i oczywiście nie wysmarować całego barana czy owcy naraz, bo klej zdąży wyschnąć, zanim te wióreczki tu poukładamy. Trochę za dużo tego kleju. Można sobie też wziąć trochę kleju na bok i jeszcze dodatkowo te niektóre wióry maczać. Sorry, ale ja to zrobię jeszcze palcem, żeby było dokładnie rozprowadzone. Mam pędzelek, ale po co, nie? Używać. No i dobra. I teraz ja sobie zaczęłam wczoraj, jak produkowałam tą pierwszą owcę, zaczęłam sobie od dużych wiórków, tych o większej średnicy i dopiero później, to nie jest takie też proste, bo te pierwsze wiórki trzeba chwilę przytrzymać, ale to tylko moment dosłownie. Chyba że są jakieś nastroszone, no to wtedy chwilę dłużej, ale o, widzicie, już praktycznie się trzymają. Czyli po zewnętrznej przyklejam te większe, a potem szczeliny będę wypełniała mniejszą średnicą. No i w sumie można teraz pójść na kawę czy na obiad, bo to trochę potrwa.
No i po 47 godzinach mam wyklejoną całą owcę wełną wysokiej jakości. Dokleiłam też oczy. Ja akurat wybrałam dziewczęce z rzęsami. I teraz tak, jeżeli chcemy ją zawiesić, no to wiadomo, potrzebny jest nam otwór. Jeżeli ktoś chce ją postawić, tak jak ja mam zamiar, no to przydałoby się zrobić jakąś podpórkę. Wiadomo, można dokleić trójkąt. Ja zdecydowałam dokleić pod lekkim kątem, żeby ona nie stała prosto. Zresztą ona sama z siebie nie stoi. Więc pod lekkim kątem zestrugam jedną część, żeby to wyglądało w ten sposób po przyklejeniu tej stopy. Ścięta listewka pod kątem, minimalnie kleju, to jest wszystko tak delikatne, tak lekkie, że żeby nie popaprać też tego, żeby nie powyjeżdżać, żeby potem nie trzeba było tej delikatnej rzeczy skrobać, czyścić i usuwać nadmiaru kleju, więc naprawdę mało.
Wiadomo, można to zrobić na samym początku. Ja tego nie zrobiłam i nie chciałam też przedłużać pracy, więc zrobię to na końcu, ale muszę, żeby nie zniszczyć sobie tego, co zrobiłam wcześniej. Tutaj przyłożę deseczkę, listewkę i zobaczymy, czy to tak się uda. Myślę, że nic więcej nie potrzeba. Jest prosto, idealnie i zostawiamy owce do wyschnięcia. A ja Wam tylko powiem, że to nie jest byle jaka owca. To jest owca Domidrewno, nie jakiś głupi baran, tylko owca, żeby była pewność, bo rzęsy to teraz każdy sobie może zrobić, <laughs> że to jest owca. To jeszcze ostatni element świąteczny. Różowy to jest mój ulubiony kolor. A Jarek musi zrobić sobie swojego własnego barana. Ja Wam też przy okazji bycia na wizji, pewnie ostatni raz przed świętami, chcę złożyć serdeczne życzenia, żeby święta były spokojne, słoneczne mają być podobno i żebyście spędzili je w najbliższym gronie ludzi, których lubicie, kochacie. No i żebyście po świętach wrócili do nas. Czy ktoś to widzi? Wstążeczka. Pięknie. Wszystkiego dobrego na święta. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.